Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chcielibyśmy wspólnie z portalem nasza sylwetka kropka p l przedstawić sporządzenie niezwykle wartościowej sałatki składającej się z makaronu razowego, kiełków słonecznika oraz pomidorków, słonecznika łuskanego, kurczaka wędzonego, oleju lnianego. Produkty, jak widać tutaj na stole, wszystkie są już przygotowane. Możemy zacząć pracę. Na wstępie kroimy kiełki słonecznika, uprzednio umyte, nie za dużą kostkę, wrzucamy do makaronu. Następny, następny produkt, którego sposób przygotowania jest bardzo prosty, to kroimy w pomidorka w kosteczkę, odcinamy szypułkę. Pomidorki mamy ukrojone, pokrojone ładnie w kosteczkę. Następnym składnikiem, którego będziemy teraz przygotowywać, jest kurczak wędzony, zawierający duże ilości białka zwierzęcego, warto, bardzo wartościowego. Kroimy pierś w kosteczkę, tak samo jak pomidorki. Potrawa zawiera czterysta gram piersi z kurczaka, dwieście gram bardzo pożywnego, wysokiego węglowodany makaronu razowego, osiemdziesiąt gram kiełków słonecznika, pięćdziesiąt gram słonecznika łuskanego, pięćdziesiąt gram orzeszków niesolonych. Yy, tą potrawą może najeść się spokojnie cztery osoby, także jak przyjdą do Państwa nawet znajomi, można poczęstować. Kolejną tutaj przedstawiać nie muszę, już sporządzać można sosik sobie spokojnie z czterech łyżek oleju lnianego, sosu sałatkowego włoskiego, typu włoskiego. Sporządzamy sos oraz dolewamy do niego uprzednio przygotowanej cztery łyżki wody. Wszystko razem łączymy, mieszamy.
I dolewamy do sałatki. Łączymy to z nasionami słonecznika, orzeszkami, dokładnie mieszając. Po piętnastu minutach można podawać gościom lub samemu skosztować. Ja tutaj przygotowałem specjalny talerz, na którym nałożyłem sałatę. Ułożyłem to wszystko, aby wyglądało smakowicie. Proszę, sami Państwo zobaczą. Także można to spokojnie sporządzić po obiedzie, czy jako dodatek do, czy na kolację. Także życzę smacznego i powodzenia w gotowaniu.